Jak się panu podoba nowy?
Proszę pana, bardzo dobrze, super.
Super! Ma talent?
Super, oby tak dalej. No talent to ma i do gadki, i do wszystkiego.
Do, do wszystkiego.
Oby tak dalej. W ogóle mi się podoba, że naszła, nadeszła nowa zmiana i tak trzymać.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, też chcę posłuchać.
Pani się podoba Szymon Hołownia jako marszałek?
Podoba mi się.
Podoba się pani. Ma talent?
Tak, mnie ma talent, ale wie pan co, nie pomyślałam nawet. Tak się sprawdził, że mnie zaskoczył.
Mhm.
Bo tam kiedyś był taki fakt, że się tam gdzieś popłakał, ale tu zachował się z ogromną kulturą. Z piękna riposta w ogóle.
Kultura odpowiada, wygląd też. Wszystko odpowiada.
Super, super, super.
Czyli obawiała się pani trochę tego, że może być za delikatny.
Za, za mięczak. Myślałam, że mnie, a jednak poradził sobie super.
Ma talent pana zdaniem?
Nadprzyrodzony.
A do czego?
Słucham?
Do czego ma talent?
Umie, u, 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 inteligentny jest, umie się wysławiać, prawda? No nie jakiś tam, no na, na razie jestem,
Na razie na plus.
na, to i to na duży plus.
On już miał talent. W takim fajnym występował programie Mam Talent i talent mu pozostał. Pan też ma talent.
Ja też mam talent?
No jasne. Wszystko przed panem, proszę.
O, dziękuję, bardzo miło, ale to myśli pan, że ja też wyląduję w Sejmie? No bo jak ludzie, co mają talent,
No oczywiście, no ja, no tylko tam sami z talentami są.
sami z talentami.
Tam bez talenci nie ma, a pan się cieszy. Pan też ma talent, pan dobrze fotografuje, o.
Mm. Czyli Szymon Hołownia na wielki plus.
Szymon Hołownia trzymamy.
No bo tak go trochę prowokowali. Przemysław Czarnek mówił, szanowny panie marszałku rotacyjny. I to chyba nawet bez szanownie.
<laughs>
<laughs> No, panie marszałku rotacyjny, o tak.
Tak, to w prowokacjach to oni są dobrzy, wiadomo, osiem lat.
A Zbigniew Ziobro mówił fujary.
A Zbigniew Ziobro to jest, powiedział Miller o nim dobrze. Zero.